Witam. Dzisiaj prezentuję Wam mój nowy nabytek. To jest mój nowy Yaris, którego niedawno kupiłem. <clears throat> Taki o fajny samochodzik, spodobał mi się. Dzisiaj właśnie będę zmieniał w nim olej i tam szykuję sobie go właśnie do wyjazdu. Fajny, podoba mi się, dlatego go kupiłem. Jestem zadowolony z zakupu. Tutaj w środku to taki jak Yaris, każdy wie, jak Yaris wygląda, przecież nie będę tu pokazywał. <clears throat> Brudny jest, bo z trasy akurat żeśmy wrócili. A dzisiaj akurat troszkę chcę sobie w nim podłubać, jak zwykle. Przy swoich samochodach lubię sobie podłubać. Potem może jeszcze olej, świecę się wymieni. Zajrzę do klocków hamulcowych. Filtry powymieniam też. No, trzeba troszeczkę się... Ok. Dobra, nie przeszkadzam Wam. Wymieniam olej. No, ciekawy jestem, jak to z tyłu, pod spodem ten samochodzik, ale to widzę wszystko zakryte. To nic mi się nie da zrobić takiego bez odkręcania osłon. No więc zdejmujemy tę osłonę. Do oleju wystarczy tylko to chyba. Zaraz zobaczymy. Tu jest albo gwiazdka, albo dziesiątka, kluczyk. Zdejmę, zobaczę, o co chodzi. I działamy dalej. Ok. Ok. No i osłona zdjęta i naszym oczom ukazuje się miska olejowa z filtrem olejowym. No korek jakiś taki mały. Dobra. Tutaj. Cóż, no zmienimy olej. Na razie go trzeba byłoby zagrzać, bo się nie mogłem dokopać na razie. I zagrzejemy olej, zlejemy olej. Działamy dalej. No, samochód uruchomiony. Niech się troszkę ten olej zagrzeje. Niech pochodzi troszkę.
Filtr wykręcony. Tam skapuję sobie. To jest filtr jeszcze Toyoty. Toyotowski założony był. Ja zakładam filtrona i zaraz skręcamy, nalewamy i kasujemy serwis olejowy. I to jest mój filtr, który kupiłem. On się nazywa 618 OP 618/2. No wygląda no niby tak samo. Taki sam, wielkością taki sam. Zaraz go tu zalejemy, żeby się ta włókninka nasączyła. Niech się nasączy troszeczkę, żeby nie było, że potem za mało tego oleju. I składamy. No i okej, filtr założony, korek założony. Filtr też przykręcony. Dobra. Tu też jest ok, składamy. Tu wszystko się trzyma. Kołki wszystkie posprawdzałem, powymieniałem, gdzie tam mi nie pasował. Także jest wszystko pozakładane. Najwyżej jeszcze gdzieś na konserwację, tylko byśmy się chcieli umówić. I na konserwację jeszcze bym podjechał, to tak. To gdzieś konserwację, bo tu widzę, oglądam filmiki, jak ludzie konserwują. I ja bym go też chciał zakonserwować, bo to już będzie mój ostatni samochód, którym jeżdżę. Nie spodziewam się już więcej wymiany żadnej. No dobra. Składam go tu. Przekładamy. Skręcamy. I mamy filtr olejowy i olej wymieniony. Tak. I to też tak. Okay.
Jeszcze sprawdzę. I tak jest. Ok. No ładnie, ładnie, fajnie. Mam jeszcze przewieszkę taką do oleju dostałem. Zaraz tutaj wypełnię. Jaki olej? Kupiłem 0,20. O taki. Zalecany. Ravenola. No może Ravenola nie polecają, ale ja Ravenola lubię. Więc Ravenola zalewam. I już tylko zalać olejem. Zaraz go tu wlewamy. Sprawdzimy, ile jest i odpalamy, zobaczymy. Tutaj tabliczkę już wypełniłem. No i jeszcze tylko zostało skasować inspekcję. Uruchomimy go tylko. Tak, niech to się pouruchamia. Dobra, i teraz tymi klawiszami odszukajmy tą inspekcję.
Z pierwszym głosowaniem daje rekordowe ponad 700 tysięcy wyborców poza Polską.
O, zaraz radio tylko ściszę. Dobra. I teraz tak. Zamknę drzwi, tylko żeby mi tutaj nie... Szukamy teraz o tego. Tak, i tutaj ustawienia. Ustawienia pojazdu. I tutaj tym OK. A trzeba przytrzymać. Tak. I teraz ustawienia. Tutaj ustawienia TPWS, serwis olejowy. Tak, serwis olejowy. Wyzerować dane. Tak. Zerowanie zakończone i tym powrotem wracamy. Tak jest, powrót. Powrót. I tutaj już mamy. I mamy wyzerowane. Jeszcze tylko pójdę zobaczę. Jeszcze zobaczmy, czy stan jest. Tak. Ok. Wyciągamy bagnet. I sprawdzamy. No jest akurat tak. Poniżej dolnej kreski. Tej górnej, wyższej znaczy. Jest ok. Dobra, i to by było na tyle z wymiany oleju.